Jeżeli chodzi o Białystok, to można powiedzieć, że początki tego miasta to był swoisty efekt Bilbao. Tutaj mamy do czynienia z bardzo istotnym budynkiem, mianowicie Pałacem Branickich. To powstanie tego obiektu właśnie spowodowało, że osada, która istniała tutaj już od kilkuset lat, zaczęła się dynamicznie rozwijać. Również w historii Białegostoku w kolejnych jego epokach pojawiają się takie obiekty, które rzeczywiście rozwój miasta napędzały. W ostatnich latach wydaje mi się, że można mówić o dwóch takich znaczących budynkach, mianowicie o Operze i Filharmonii Podlaskiej przy ulicy Odeskiej i o Centrum Handlowym przy ulicy Świętojańskiej, Centrum Handlowym Alfa, które jest rewitalizacją dawnej fabryki Beckera.
Dyskusja ma nam odpowiedzieć na pytanie, czy podobnych działań oczekujemy w Białymstoku. Czy chcemy mieć obiekt, którego nie definiujemy, mamy nadzieję, iż wyłoni on się nam w wyniku dyskusji, będzie magnesem powodującym upowszechnienie turystyki związanej ze zwiedzaniem Białegostoku.